Witam Was w moim barze. Na początek proste, krótkie pytanie. Kto był na wakacjach w Grecji? Kto przywiózł sobie butelkę ouzo i kto powiedział, wow, co to jest, co ja mam z tym zrobić? Moje ouzo kurzy się gdzieś głęboko w szafie. Dajcie znać, jak próbowaliście wypić ouzo, w jaki sposób może w Grecji, w jaki sposób w Polsce. Ja za chwilę pokażę Wam trzy koktajle na ouzo i powiem Wam, że przygotowałem te koktajle takie pod nasze smaki, bo my w Polsce to raczej tak z anyżem, to tak z dystansem. Ja akurat lubię anyż, ale w większości to raczej nie lubimy, dlatego dałem koktajle takie z elementem śladowym ouzo. No ale idźmy do początku, czym jest właściwie ouzo? Poza tym, że potocznie mówi się na to anyżówka. Ouzo ma pewną zaletę, podobnie jak wszystkie anyżówki, a mianowicie mętnieje przy dodaniu wody zimnej. A to dlatego, iż zawiera olejek pod nazwą anetol, który nie rozpuszcza się w wodzie i tworzy emulsję. Ten anetol jest w takich cząsteczkach jakiejś tam wielkości 3 mikronów i to wszystko powoduje, że w pewnym sensie no, dodanie do ouzo wody może tworzyć nawet takie mleko. Ouzo jest, protoplastą ouzo był alkohol produkowany już w XIV wieku i ten alkohol nazywał się Cipuro. Mam nadzieję, że dobrze udaję Greka. Alkohol ten bardzo podobny jest w wytwarzaniu do grapy włoskiej czy też francuskiego mark, czyli robiony jest z wytłoków. Czyli jeżeli winogrona wykorzystuje się do robienia wina i się wyciska ten sok, no to zostają tam te skórki, pestki, ogonki, robaczki i to wszystko się po prostu poddaje procesowi destylacji. Czasem wyjdzie alkohol lepszy, czasem wyjdzie alkohol gorszy. Co zrobi z alkoholem gorszym? Hej, trzeba go utopić w czymś bardzo aromatycznym, czyli w anyżu. I tak powstaje ouzo. Ouzo destylowane jest w aparatach prostych, to wysokiej jakości ouzo. I przy drugiej destylacji dodaje się właśnie te wszystkie aromatyzatory, czyli przede wszystkim anyż, cynamon, kolendrę, goździki i tak dalej, i tak dalej. Na tym etapie produkcja ouzo może przypominać troszeczkę gin. Potem, no właśnie, od czego zależy jakość ouzo? No przede wszystkim od tego, jak wysokiej jakości były te składniki dodane. Drugie, no właśnie, powstały alkohol jest o mocy między 37,5% a 50%, czyli właściwie ten destylowany alkohol rozcieńcza się do takiej mocy, on jest bardzo intensywny, nazywa się ouzo yeast. I wysokiej jakości ouzo właśnie wychodzą z połączenia tego intensywnego zaczynu z dodatkiem wody rozcieńczonej. Natomiast no, kiepskie ouzo no, może się okazać, że zawiera tylko 20% tego zaczynu, a reszta alkoholu jest po prostu rekompensowana dodaniem zwykłego jakiegoś etylowego alkoholu. Tyle w skrócie o ouzo.
Jeżeli moje koktajle, które za chwilę Wam pokażę, nie przypadną Wam do gustu, to pamiętajcie, że ouzo możecie pić ze Sprite'em i z jakimś syropem, z sokiem ananasowym, albo poszukać w kuchni, do czego pasuje anyż i spróbować użyć ouzo w podobnej potrawie albo ouzo do gotowania. Pewnie coś takiego jest. Tak czy siak, kochani, zapraszam do mojego baru. Pierwszy koktajl, który dla Was dziś przygotuję, zaznaczam, że są to autorskie moje propozycje i chciałbym, żebyście do nich powymyślali nazwy. Ale ten pierwszy koktajl to będzie koktajl z polskim elementem, ponieważ użyję troszeczkę żubróweczki. Schładzam kieliszek. Przypominam, że nie musicie mieć takich pięknych, fancy kieliszeczków. Może być kieliszek do wina, też będzie pięknie. Następnie do szklanicy. Tak jest. Wlewam 40 ml żubrówki, 20 ml ouzo. Ja stworzyłem te koktajle w taki sposób, żeby to ouzo nie było za bardzo dominujące, żebyśmy mogli wykorzystać to, co nam zalega w barku, ale pamiętajcie, że możecie sobie po prostu dozować troszkę więcej, spróbować. Jak ktoś ten anyżek pokocha, to czemu nie? 20 ml. 30 ml najlepiej tłoczonego soku jabłkowego. 20 ml limonki, soku limonkowego i 10 ml syropu cukrowego. Przypominam również, że tą słodycz możecie też w odpowiedni sposób dawkować. Tak jak będziecie chcieli, możecie dodać na końcu więcej cukru. Lepiej nie przesłodzić na początku, a potem mieć tą możliwość dodania. Dodaję lodu. I wszystko pięknie, elegancko trzącham. Przepisowe 20 sekund. I odcedzam do mojego schłodzonego kieliszka. No jeszcze troszeczkę. I do dekoracji dam przepiękną gwiazdkę anyżu. I mój polsko-grecki koktajl z ouzo jest gotowy. Następny koktajl to jest koktajl dla tych, którzy lubią dymną whisky. Połączenie tam jest też wermutu. Zresztą zobaczycie. Schładzam kieliszek.
Następnie do szklanicy wlewam. I to będzie ciekawe, bo zazwyczaj w koktajlach wlewa się więcej whisky, mniej wermutu, a to zrobimy odwrotnie. Wleję 40 ml słodkiego wermutu, 20 ml dymnej whisky. Ona nie jest tak bardzo dymna, ona jest tak, no, nie jest to taki trabant do końca, <laughs> jak to się nazywa, ale jest taka przyjemna, z dość dużą głębią. 5 do 10 ml ouzo. Ja wolę 10. I kochani, 5 ml syropu cukrowego. Oczywiście ta sama śpiewka. Ja to wszystko wstrząsnę. A co? Chociaż można by było zrobić ten koktajl mieszany. Będę się nad tym zastanawiał. Dajcie znać, jak wolicie. Wstrząsany, mieszany, który Wam bardziej smakował wtedy, kiedy sobie go zrobiliście. Nie za dużo. Schłodzony kieliszek. A i czuję to połączenie dymno-anyżkowe, to jest bardzo ciekawe. Dekoracja <laughs> ze cytryny. No, odcinek byłby spalony, gdyby nie było zestu z cytryny. Ciekawe, czy jesteście takimi samymi fanami zestów z cytrusów, tak jak ja. I cytrynka ląduje w środku. I trzeci mój koktajl. Trzeci mój koktajl. Ha! Tutaj będziecie musieli troszkę siłą popracować. Schładzam kieliszek. Do szklanicy wrzucam. Tu znowuż jest ode mnie wskazówka, natomiast jak zrobicie? Kombinujcie, wymyślajcie. Dam dwa zesty z czerwonego grejpfruta. Skórka z grejpfruta, ja ją troszeczkę pocisnę. Pocisnę, bo chcę, żeby mi dała, no, oddała troszeczkę tych olejków grejpfrutowych no i nutkę goryczy. 40 ml ginu. 20 ml wybrałem krupnika. Krupnika, czyli tą wersję miodową naszej wódki, ten taki likier miodowy. Też fajną zagrywką jest to, jak będziecie mieli krupnik miodowy, żebyście do niego wrzucili zasuszoną papryczkę chili, to taki spowoduje, że będzie troszkę bardziej pikantny, fajny w smaku. W związku z czym tak, powiedziałem 20 ml, 20 ml. No i cóż, 5 ml ouzo.
Trzącham z lodem i odcedzam do mojego schłodzonego kieliszka. Dekoracja? Oczywiście. Ześcik z grejpfruta. Kręcę, ściskam, przecieram, zakręcam, wrzucam. No i czas chyba przedegustować. Od którego zacznę? Zacznę od tego. Jest bardzo ciekawe połączenie. Ten anyż jest taki troszeczkę wycofany z tyłu, nie jest taki bardzo do przodu. Gin z krupnikiem robią dobrą robotę. Spróbuję tego dymno-whiskowego z anyżem. Idzie na faworyta, ale może z tego powodu, że ja bardzo lubię wermut i też dymną whisky. No i w końcu ten z polską nutą. Bardzo orzeźwiający, fajny na taką pogodę, jak za oknem w obecnej chwili, czyli dość mocno gorącą, letnią. O, i tak, słuchajcie, liczę na wasze nazwy do moich koktajli. Mam nadzieję, że wypróbujecie. No i od czasu do czasu przypomnę, słuchajcie, łapka w górę, łapka w dół. Jeżeli macie greckich znajomych, zaproście ich do śledzenia mojego kanału. Jeżeli ktoś udaje Greka, też go zaproście. Wymyślajcie, kombinujcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.